Ej, słyszycie tą muzykę? Posłuchajcie tego. To jest Squid Game, ale Crab Game. <laughs> Nowa gra, która powstała specjalnie na wzór Squid Game, tylko jest chora trochę, więc będziemy grać sobie ją. Klikamy tutaj join i lecimy. Okej, ładuje się, nie wiem o co. O, co jest? Okej. <gasps> Jestem graczem! A nie, na razie podglądam. I ogólnie na chwilę przerwę wam, ale wczoraj Fairout.pl został wyłączony na jakiś czas. Był jakiś dziwny problem, który już naprawiliśmy i musieliśmy całą stronę od nowa zrobić. Prawie jak awaria Robloxa. Więc jeśli chcesz nam pomóc, to możesz coś kupić z Fairout.pl, bo strony przez jakiś czas nie było i jest kod rabatowy strona, który daje ci darmową dostawę na każdą rzecz. Więc jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to użyj sobie kodu strona, naprawdę, bo wywaliło stronę. Okej, jesteśmy w giereczce. Wow, co jest? To wygląda jak Squid Game. A, muszę kliknąć, muszę kliknąć, muszę kliknąć. Jak to się klika? Jest, kliknąłem, dobra. Jaki to jest kozak? Kto zrobił tę grę? To zrobił jakiś youtuber z Ameryki, co nie? O ja, dobra, tu będzie jakaś gra chyba Twisted Towers. Jeszcze tego chyba nie było w Squid Game, to będzie w sezonie drugim. Tak, przewidzieli sezon drugi, 100% legit. Dobra, jesteśmy w grze. Ej, to jest z pierwszej osoby, o nie, ja się boję. Aaaa, dobra, uwaga, 3, 2, 1, go, lecimy. Nie wiem, czy w ogóle się chodzi. Okej, mam kijek, muszę kogoś bić, muszę kogoś bić, muszę kogoś bić. A, co mam robić? A, bo to jest woda! Proszę nie, nie chcę ginąć, nie chcę ginąć. Dobra, biję go, biję go, biję go, biję gościa. Dawaj, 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 dawaj. Iś, pyś, tyś. Dobra, zrzuciłem go. Nie! Dobra, już wiem, o co tu chodzi. A, góra, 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 góra. Pewnie ta gra jest taka głośna u was. Ale co z tego? Trzeba przejść ją. A, nie, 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 nie. Dobra, lecę góra, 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 góra. O, dzięki za boosta. Uwaga, skaczę! Iś, ptyś. Uwaga tutaj. Ptyś, ptyś, ptyś. A! Nie wylecę, nie wylecę, nie wylecę, dobra. A! Nie! O nie, o nie, wyleciałem, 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 najgorzej. Nie mogę, nie mogę w tę grę grać, ona jest ciężka. Jestem dupkiem. Nie! Dobra, spokojnie, wracam na górę. Uwaga, cyk, tutaj jeden góra, cyk. Iś, ptyś. A! Zostałem, boję się. A! Okej, okej, okej. Zepchnę go, zepchnę go, nie będziesz tu wchodzić. Spadaj, spadaj mi z ziemi, z mojej ziemi. A! A! Easy. Ła! Ła! Okej, jestem. Muszę się dostać na górę, zanim się skończy czas. A, jestem. Jeszcze. Zaraz zostanę z tyłu pewnie. Dobra, muszę ich spychać, muszę ich spychać, muszę ich spychać. A, nie. Nie zepchniesz mnie. A, widzieliście ten skok, jak mnie popchnął? Jest! O ja! Wygrałem, nie wiem jakim cudem. Jak to się stało? Nie wiem, jak ja wygrałem. Dobra, kolejna runda, nie wiem, o co tu chodzi. Muszę uciekać przed ludźmi, którzy mają mnie łapać, okej. Czyli ci czerwoni są źli. O nie, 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 ja nie wiem, jak ja biegać w ogóle. Dobra, tu się ukryję, tu się ukryję za tym.
<gasps> O ja boję się, boję się mega. Lawa tu się robi! Skąd ja miałem to wiedzieć? A! Skąd ja miałem to wiedzieć? Pomóż mi, mordo! On mnie bije! No nie! Nie, proszę! Proszę, zostaw mnie, mordo! Mordeczko! Mordeczko, błagam, nie! Bądźmy kolegami. Dobra, uciekł ode mnie. O, okej, stoję w tym miejscu, nie muszę się bać. Tam jest ten, szukacz! O nie! Dobra. Aha, biega po ludzi, jakie to jest creepy. Jest, dobra, wygrałem tą rundę, nice. 13 osób zostało. Ale to było ciężkie, co nie? Serio. O ja, teraz mamy te skoki, nice. Okej, coraz lepiej się dzieje. Ja jestem na razie wygranym, ale nie wiem. Nie wiem, ile ja tu przeżyję, widzowie, serio. Nie jesteś pierwszy. Chyba będę pierwszy. <laughs> Najgorzej, dobra. Kto pierwszy idzie? Kto pierwszy? Ja nie będę szedł pierwszy, chyba. Co mnie bijesz? Przestańcie. Okej, skoczył. Okej, dobra, wiemy, gdzie skoczyć. Teraz on. Ja się kręcę, mam mało czasu. Minutę. No nie spychaj mnie! Nie spychaj mnie. Okej, ten skoczył tam. Skoczyli. O! Dobra, się w ogóle boję skakać w tej grze, nie wiem, jak to jest skok. Dobra, nie wiem, nie, o, spadaj! Spadaj! Nie bij mnie, proszę. Proszę, jestem nubem. Dobra, on się nie boi, ja szanuję ludzi, którzy się nie boją, naprawdę, oni są koksami. Ale ja nagrywam film, więc muszę się bać. Dobra, co on zrobił? <laughs> Co on zrobił? No nie, jaki lamusek. Dobra, znaczy koksu, bo w sumie i tak się... No nie, oni spadają, ja też spadnę pewnie. Dobra, muszę chyba iść. Muszę chyba iść. Dobra, lecę. Czekajcie, jak tu się skacze, tak? Okej. Minuta została, lecę. Spadłem. Co? What? Aha, wszyscy spadli i co? <laughs> No nie wierzę, nikt nie przeżył. Okej, jesteśmy znowu w trzeciej rundzie, więc się udało na szczęście, bo wszyscy umarli, co nie? Jezu, ale fart, teraz możemy grać dalej. Okej, nie wiem, o co tu chodzi teraz. Okej, zielony. Który ja jestem? Aha, gramy w takie coś, że trzeba klikać, ja jestem zielony, no i gorzej. O, zieloni wygrywają, nie, przegrywają zieloni, dobra. Muszę pomóc zielonym, muszę pomóc im, naprawdę, bo jak przegram, to będzie przypał. Będzie mocny przypał, ale przegram przez mój team, wcale nie przeze mnie. <laughs> No nie, tak serio. No i on będzie biegać za mną, czekajcie, muszę za jakiś biec, to jest taktyka. This is tactic, this is 100% tactic. O, zieloni wygrywają! Nice, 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 oni jeszcze tu klikają. Tu można klikać, co jest? Dobra, tu im wyklikam. Eluwina. <laughs> Nie, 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 53, 53, 53, 53, 53, dobra, dobra, dobra. Dobra, <laughs> dobra, dajemy radę, dajemy radę, zieloni. Ale ta gra jest creepy. No nie, przegrywamy, co? Jak to? Jest! Jakimś cudem wygrałem! Okej. Ja! W ostatniej sekundzie ich przegoniliśmy, jaki cud. Kolejna gra, okej, Runaway. Uciekajmy od graczy, którzy mają... Aha, gramy w takie coś jak zimne jabłko, w sensie, nie, gorące, gorące jabłko, wiecie, gorący potato. Musicie dać komuś patyk, żeby on był ten. A ja się tu kryję. Ej, co jakbym tu się ukrył? <gasps> Ej, dobra kryjówka i teraz mi nikt nie da patyka, ale 300 IQ. Wszyscy sobie tam biegają, a ja się tutaj siedzę. <laughs> Nice, zobaczcie, tam się biją. A, nubki, nubki, ja się tu kryję. Nie! Bieg po mnie! A! A! Nie! Nie! Masz! Masz patyk, paduwa! Ja spaduwa w dół. Można w dół iść? Co? O! Jaki 300 IQ. Nie! Za mną! A, a, a! Spadaj! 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 Nie dasz mi patyka, nie dasz mi patyka, nie dasz mi... Idzie za mną! Czemu za mną? A! E.
Daj mi, daj mi, daj mu, daj mu. Ja nagrywam odcinek. <laughs> Ja chcę być dobry. Dostał, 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 dostał. 40 sekund. Nie! Patykowiec! Ma! Jest, dostał. Mam patyk! 11 sekund zostało. Nie, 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 nie. 6 sekund! 5, 4, 3, 2, 1. Aaaa! Jezu, sorry, że takie emocje są, ale... Okej, jakoś udało mi się wbić z powrotem i zostało tylko 8 osób, czajcie to? Dobra. I chyba światła się wyłączają, tak? To jest ta gra? O nie, trzeba być jak najwyżej, bo to wtedy jest się królem. O nie, nie umiem wejść na głupie łóżko. Co za nubek, nubek, nubek. Ej, mam pistolet, mam. Nic nie widzę. Jak ktoś mi zaraz wyleci, to po mnie. Dobra. Au, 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 au. Okej. Spokojnie, nie bój się. Nikt zaraz nie wyleci. O, radio. Ledwo cokolwiek widzę, co nie? A! Odpaliło się, zagasło! Co to było? Ej, pójdę tutaj, przy TT, przed napis, to wtedy będę mieć szansę na przeżycie. Okej, przeżyliśmy, tylko jedna osoba odpadła. O, ja jak mu współczuję. <laughs> Dobra, teraz the floor is lava. Czy podłoga to lawa? Nie rozumiem. Nie rozumiem, dosłownie. Dobra, chyba musimy skakać, tak? One się niszczą pod nami? Czy co? Aha, dobra. Okej! Dobra, żyję, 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 żyję. Jeszcze 19 sekund. 19 sekund. Uwaga, sabotażuję go, przykro mi. Aaaa! Leć do lawy, gościu! Aaaa! Jaki sabotaż najgorszy! Okej, na luzie, na luzie, daję radę. Daję radę, daję radę, daję radę. Zostały 3 osoby, 5 sekund, 5 sekund. Się moje złamie, to po mnie. 2, 1, skoczę tu. Jest! Przeżyłem! I teraz go spepchnę. Wepchnę go. A nie, da się? LOL! Nie! Spadaj! LOL! Co jest? Zepchnąłem dwóch. Aha, okej. Czy ja wygrałem? Czy ja właśnie wygrałem Squid Game? O, 8 tysięcy, 8 milionów złotych, pokczam! Yeah. <laughs> Co to było, jakie nubki. Okej, jeszcze zagrajmy w tą grę, bo to jest najlepsze, co nie? Skakanie po tym. Okej, gość już się... Ej, no co mnie pchasz? No przecież nie przejdziemy tego, jak będziecie się pchać. W sumie to trochę jak ja zrobiłem na The Floor is Lava, ale dobra. Czy tam skoczyć, czy nie? Okej, on skoczył. Fifek, czy da radę? Nie, zbagował się! Nie, pomóżcie mu! A, dobra, skoczył kolejny. Okej, on spadł. <laughs> O, skoczył, dobra. No zepchnął go, to jest bez sensu, spychanie się. Okej, skoczył kolejny. No jako co on robi? Dobra, mamy minutę, no idź ktoś. Okej, Kacper idzie. Uwaga, Kacper skoczył, skoczył. Dobrze, jeszcze jeden skok. O, dał radę, dobra. O, dobra, nie dał rady, lecę. Okej, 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 okej. Okej, okej, okej. To było tu? Teraz tam, czy gdzie? Gdzie miałem iść? O nie, zapomniałem, chodźcie! Macie 50 sekund. Nie, no co za typek, czyż to nie... No nie, trzy osoby. No już nie pamiętam, ten czy ten to był. Nie idę, ja nie idę, co się na mnie patrzysz? Nie spychaj, nie spychaj, dobra, skoczył, dobra, skoczył. Sojusz, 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 sojusz. Co mnie spychasz? Ech, dobra, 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 sojusz. Dawaj, dawaj, 19 sekund, lecisz, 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 no. 17! Czemu ja muszę iść pierwszy? Dobra, muszę zaryzykować.
Iś, ptyś. Okej, jestem. Teraz twoja kolej. Teraz twoja kolej. Dobra, walić to, idę pierwszy. Nie! <laughs> No i on spadł, super.